Cześć widzowie! Ogólnie dzisiaj będziemy grać z Kitty Princess. No, pamiętacie to coś i myślicie, znowu Bedwars z Kitty Princess. Tak, mają to Bedwarsy, ale odrobinkę inaczej. Inaczej, bo... Dobra, napiszę takie. Bo będziemy razem w drużynie. No, tylko ją zaproszę najpierw. Okej. Przeczytam jej zaproszenie, zapomnieliśmy w ogóle zaproszenie. Ej, widzowie, ten odcinek będzie o wiele dłuższy niż tamten. Przyjmij zaproszenie, Kitty. Ale Kitty jest noobem. Co? Okej. Dobra, czekamy widzowie na Kitty jak zawsze. Ja się tu już nagrywa na minutkę. Oczywiście opóźnienia są przez Kitty. Okej. Dobra, gramy. Gramy zwykły czy lucky blokowy? Gramy zwykły czy lucky blokowy? Czy ja miałam tego kapsloka w ogóle? Nie pytajcie widzowie, czemu słyszycie dźwięk. Okej, to... Czyli Lucky. Czyli Lucky. Okej. Widzowie, czas rozpocząć gierkę z Kitty. Więc dobra. O, Kitty jest w niebieskich. Dobra, napiszę syn, no Kitty, napisz coś. Okej.
Jesteśmy w niebieskim w ogóle. Widzowie, pokazać wam speedrun. Patrzcie. Pokażę wam speedrun. Czas wykopać resztę drużyny. Młotek. Młotek. Kitty, dawaj! Do budowy. Dobra. O nie, już ktoś stracił łóżko. Ale dobrze, że nie my. Dobra, widzowie, a więc patrzcie teraz na to. Ochrona! Ochrona! Dobra. Czas raszować i Kitty, zostań ze zbyt wielkim nubem. Kitty, zostań. Kitty, zostań! A tak, Kitty zginie. Okej. Jakieś diaksy. Nie dam tym nubkom dać. Tych diaksów nie wezmą ich. Nie ma szans. Nie na mojej warcie. O, baloniki. Idę. Haker, haker! Haker! Nie no, głupie to jest. Haker przyszedł. Chyba to jest haker. Czemu ja spadam? Czemu ja spadam? Czemu ja... Okej. Kitty, czas raszować ich. Tak. <laughs> Mnie nic nie powstrzyma. Kolo, chodź na pojedynek. O no. O, jaki jesteś słodki. Nie masz mieczyka? Genialny jest ten przedmiot, muszę przyznać. To jest mój ulubiony przedmiot.
I lecę, proszę pana. Dobra, jeżeli wydropicie ten blok, to pokazałem wam, jak się go używa. Kitty gdzieś tam polazła, pewnie ginie, czy coś. No bo ona nigdy nie może żyć. Jest zbyt wielkim nubem. A już usunęli? Szkoda, było fajnie. No trudno. Kitty! Lucky block! Incoming. Gdzie on leci? Lucky bloki lecą. Ja niestety ucho. O nie, Kitty zginie. Leci jakiś giga lucky block? Ja jakoś ich nie widzę. Widzę tylko pomniejsze. Idę ich pofarmić. Okej. Interesujące rzeczy dostałem. A co? To jest na tą tarczę. Giga fajne rzeczy w sumie zostały. Teraz wystarczy tylko skoczyć. Tralalala. Na pewno mnie nikt nie powstrzyma. Idę sobie spokojnie. Tralala, zniszczyć im łóżko. Tralala. Nikt a nikt by mnie nie powstrzymał. Tralala, w tarczy idę sobie. Tralala. Kurczaki pokonał mnie! Widzowie, jak to? Już 8 minut. Prawie bym... Co Kitty tam gada? Widzowie, wiecie, co ona tam gada? Ja jakoś nie rozumiem jej. Orange. Nie, to jest niemożliwe przecież. Przecież Kitty nie może być taki pro. Nie. Nie. Nie no, jak to możliwe, że Kitty... Jak się to używa? Ta, no. A ty po mnie wyrzuć. Nie no, to jest niemożliwe. Ziom. Ej.
Leci chyba jakiś giga lucky block. Idę do giga lucky blocka. Długo się go otwiera. Mega długo. Proszę, Kitty. Mogę mi wrzucić to i to. Jest. Fajne. Nie wiem. Nie wiem. Czas wypróbować nasze tajne bronie. Tak. Trochę marnuję, ale co tam? Czas wypróbować moją dziurkę. E? Myślałem, że coś robi. Kitty, przestraszyłaś mnie. Dziura. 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 Kitty, uważaj na te dół. I jeszcze mi jakiś typ strzelił od tyłu. Nikt go nie nauczył, że od tyłu się nie atakuje. Nie straciliśmy tych super giga OP rzeczy, które ja zaskopałem. Bo to byłem ja. Typu! Kitty! Ej, słyszycie, widzowie, jak Kitty krzyczy? O się tu odwaliło! Ja nie wierzę, dużo zarobiłem.
Co za fajny przedmiot dostałem. Jeszcze fajny mieczyk dostałem. Fajny. Chodź. Ziomek. Dasz radę, Kitty. Ziom, nie przejdziesz tu. Nie chciałeś. Okej. Niech to nie ruszyło go. No chodź. Rzucę cię. Kurczaczki. Widzowie, już się to nagrywa. Już długo to się nagrywa. Ale co z tego? Typo, nie dam ci zniszczyć nam bazy. Dajesz! Pokonamy go razem. Oh no. Kitty, pokonamy go wreszcie. Musimy. Nie mamy innego wyboru. Ziom, nie dam ci niszczyć nam bazy. Co myślałeś, że pokonasz nas? Tak o? No. Nie zniszczyłeś nam łóżka. Ziom. Co ci mogę? Noob z ciebie! Możemy tylko teraz uciekać! Okej, uciekłem. Kiedy zginie?
Okej. Okay. Kitty zginęła. Bo wątpię, że Kitty przeżyła. No właśnie. Więc zostałem tylko ja. I wątpię, że wytrzymam to. Okej. Musimy pomyśleć, jak to wygrać, widzowie. Musimy wymyśleć. Po prostu nie będzie. I tylko to. Ulepszmy może kilo. Super. Jak idzie w ogóle? Jak idzie żółtym? Ci bądź moim gigaszpiegiem. Nie zrozumiałam, Kitty. Giga potężnych słów. Co? Czy dostałem jakieś ciekawe itemki? W ostateczności mogę mówić tylko tak. Idę szukać tych przedmiotów. Co? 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 Co Kitty już gada, widzowie? Nie wiem, jakiś bzdury gada. Ale widzę, że się upgrade'uję.
Nie wiem, co zrobić. A. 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 Okej. A widzowie w ogóle i... A widzowie.